Cześć, tutaj Piotrek. Witam Was w pierwszym audiologu, czyli takich informacjach. Pierwsza informacja, którą mam wam do przekazania, jest taka, że postanowiłem zakończyć serię Need for Speed Carbon. Dlatego, że już nie mam siły. Nie mam siły na tego let's playa, ponieważ dużo problemów z nim mam, raz, że rozdzielczość ekranu jest mała, niska. A dwa, że no po prostu mam problemy tam z mikrofonem przy tej grze. Dlatego wrzucam teraz właśnie znanie publiku filmik. Film ponad 33,5 minutowy. Go pokażę dam do niego adnotację. I to będzie ostatni filmik z tej serii. Kolejna informacja jest taka, że zaczynam się brać za nagrywanie MineCrafta tej serii Hardcore Mode. Był jeden odcinek, tam całkiem nieźle według mnie wszedł. Save'a mam, tak więc zaraz zaczynam się za niego nagrywanie. I chyba tylko tyle mają wam do powiedzenia. No to cześć i czekajcie na MineCrafta.